Cześć! Najbliższych kilka odcinków poświęcimy na wyjaśnienie zasad obowiązujących w poszczególnych strefach geograficznych. Rozpoczniemy od tych oznaczonych jako drap. Zgodnie z przepisami zawartymi w wytycznych numer dwadzieścia cztery w tych strefach geograficznych zabronione są operacje z udziałem B S P. Z członem drap spotkamy się w odniesieniu do następujących stref. T M A, a więc rejon kontrolowany lotniska, to strefa, która będzie obejmowała swoim zasięgiem obszar wokół lotniska komunikacyjnego do lub z którego prowadzi. Charakteryzuje się na ogół budową schodkową, a to oznacza, że im bliżej lotniska będziemy, tym dolna granica T M A będzie niżej. Jeśli bacznie prześledzimy przebieg granic pionowych poszczególnych sektorów stref T M A wszystkich lotnisk, to zauważymy, że dolna granica potrafi wynieść w kilku przypadkach nawet i tysiąc stóp. A to oznacza w praktyce, że może wystąpić od wysokości około dwustu metrów A G L. M T M A to rejon kontrolowany lotniska wojskowego lub węzła lotnisk wojskowych, który funkcjonuje na tej samej zasadzie co strefa T M A. Przy czym tutaj minimum dolnej granicy pionowej wynosi tysiąc pięćset stóp. M R T, czyli trasy lotnictwa wojskowego, umożliwiają wykonanie lotów treningowych, które wynikają z potrzeb strony wojskowej. Strefy te w momencie aktywności będą obowiązywać zawsze od gleby do określonych wysokości wynoszących do trzech i pół tysiąca stóp, przy czym dla sporej części z nich górna granica wynosi tysiąc osiemset stóp. Z racji, iż M R T jest przykładem strefy elastycznej, to może ona obowiązywać w wybranych godzinach, dlatego też raz dioda będzie się palić na kolor czerwony, a raz na zielony. Warto zawsze zwrócić uwagę na wartości zawarte w tabeli oznaczonej jako webcat, która będzie wskazywać korzystanie ze strefy danego dnia. T S A to strefa czasowo wydzielona, która jest o tyle ciekawa, że może przyjmować różne granice pionowe w zależności od pory dnia. Również zalicza się do grona stref elastycznych i podobnie jak w przypadku M R T, każdorazowo należy zapoznać się z tabelą oznaczoną jako webcat. We wszystkich wymienionych strefach loty dronów nie biorących udziału w operacjach lotniczych, dla których utworzono strefę, w momencie jej aktywności nie będą możliwe. Na koniec warto podkreślić, że mamy jeszcze dwie inne strefy geograficzne, które mogą być związane z zakazem lotów. To strefa D R A R wprowadzona przez odpowiednie służby, na przykład policję, związana na ogół z jakimś wydarzeniem, oraz D R A R T F R, czyli trasy lotnicze do stref T S A lub T R A, w których to możliwe jest wykonanie wyłącznie lotu do T S A, T R A oraz przelotu między tymi strefami. Obecnie strefy T F R występują bardzo wysoko, jednakże dobrze jest być świadomym ich istnienia. Jeżeli nasuwają Wam się jakieś pytania związane z użytkowaniem aplikacji bądź też zasadami wykonywania lotów, to zapraszam gorąco do kontaktu. Bezpiecznych lotów i do zobaczenia.